Pomówmy chwilę o kobiecej odmowie, a więc słynnym kobiecym słowie nie. W coraz większej ilości dyskusji słyszymy, że kobiece słowo nie należy traktować jako nie. Dla bezpieczeństwa i szacunku oczywiście się zgadzam. Problem jest taki, że kobiece nie w niektórych przypadkach może oznaczać tak lub może, czyli odmowa może oznaczać zgodę. Ewentualnie ta zgoda jest miękka, a kobieta ma problem z podjęciem decyzji lub boi się jej, mimo że totalnie chciałaby się zgodzić. Według niektórych kobiet mężczyźni mają się domyślać, kiedy kobieta mówi wprost, kiedy manipuluje, kiedy jest niezdecydowana, a kiedy chce, byśmy przekonali ją do zmiany zdania, czyli do zmiany swojego nie na tak. Ba, istnieją też kobiety, które nie wiedzą, czego chcą, czyli uważają, że to mężczyzna ma być ich przewodnikiem i to on ma wiedzieć, czego ona ma chcieć. On. Rodzi to naprawdę dużo problemów z kobiecym brakiem zgody, przez co mężczyźni żyją w totalnym chaosie, czy na pewno słuchać danego kobiecego komunikatu, czy nie. A przecież nie jedna kobieta odmówiła mężczyźnie dotyku na randce tylko dla pozoru, bo nie chciała wyjść na łatwą, ale w głębi duszy chciała, by on zadziałał. Nie jedna kobieta odmówiła mężczyźnie randki, ale tylko chciała sprawdzić, czy on będzie się starał o nią bardziej. Jest z tym sporo problemów, ponieważ nieposłuchanie kobiety może skończyć się oskarżeniem o przemoc. Z kolei jeśli kobieta odmawia tylko miękko pozornie, to mężczyzna straci szansę na randce, by coś się na niej wydarzyło miłego. Rozwinięcie tematu umieściłem na blogu.